Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo.
Stać!
Ech, o co chodzi?
Ty tu nie wejdziesz, chłopcze!
Dlaczego?
Już po twoim obszarpanym wyglądzie widzę, że jedyne, co ze sobą przynosisz, to kłopoty. W mieście mamy już dostatecznie dużo kłopotów. Nie ma tu miejsca dla ludzi bez pieniędzy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Już wiem.
W końcu zwyciężyłem.
I tak tego nie zmienisz.
Stój, nieznajomy! Nie widziałem, żebyś przechodził przez tę bramę.
I co w związku z tym?
A strażnicy strzegący drugiej bramy mają zakaz wpuszczania kogokolwiek do miasta.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Ehm.
Będę musiał się rozmówić z tymi obwiesiami.
No popatrz, już mi lepiej.
A teraz zmywaj się stąd!
Nie! <laughs> Zasłużył sobie na to!